Siema, dziś jesteśmy na G cztery Skins, idziemy tutaj do kolejnej skrzyneczki e, z tej nowej serii Armory, e, czyli skrzynki Favor, e, na trybie Cougar. Ona kosztuje wtedy dziewięćset dwadzieścia cztery złote, ale jest naprawdę, naprawdę potężna, bo już tutaj nam nieraz drop, dropnęły te skeletony. Bo jak ktoś nie wie, no to ten tryb Cougar po prostu wyrównuje nam szanse na każdy przedmiot. E, Także sobie zobaczymy, czy dzisiaj one powpadają, czy uda się profit. Ostatnim razem na streamie się udało. E, Przypominam, strona, jak i wszystkie filmy na kanale są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich skierowane. Jak taką osobą jesteś, to z kodem promocyjnym Svert, e, bonusik do doładowania, jak i również skrzyneczka, milspec na start. E, no i co? No udało się nam na streamie zrobić z tego fest dużo, taki czterokrotny profit. E, także liczę, że tutaj też, bo, bo co by nie mówić, środki by się przydały. Pierwsza skrzyneczka, Searing Rage. Bardzo ładny kałach i bardzo tani. Ten konsensus. Ale my tu chcemy jakiegoś skeletona na przykład i już dropnąć tak szybko. pięć tysięcy? pięć tysięcy. I już jest profit. Już bym mógł teoretycznie skończyć odcinek. Wszystko. Uwielbiam skrzynki na trybie Cougar. To jest jakaś jebana potęga, nie? Pięknie. To już w pierwszy, to już mamy... W ogóle w jakim to stanie? pięć cztery dziewięć sześć? No, jeszcze najlepszy. Good. Good, good. K O Factory. sto osiemdziesiąt. No niedobrze. Bo już gdzieś teraz y, chyba pochwaliłem zbyt bardzo. Y, fu, zbyt szybko. I już się obraziła, nie? Szmata. O dobra, no Magic to też pewnie z trzy koła, nie? Trzy koła. I jeszcze raz, ostatni. Prakordzik? No jednak nie. Searing Rage. E, dobra, weźmy te nasze przedmioty, sprzedajmy. Mamy więcej, więc możemy otworzyć sobie na przykład razy pięć, e, z którego będziemy mieli dwa skeletony, jeszcze kosę do tego. Dziękuję. Wszystko, co nam potrzeba. To jest właśnie skrzynka Favor. Ja jakby wchodzę na nią, jakby wchodzę na nią, nie? I ja wiem, że ja stąd kuźwa sporo mogę wyciągnąć. Patrz to. I znowu to samo, co się na streamie odwaliło. Z tymi skeletonami. Zbyt O P. <laughs> Dobra, no i weźmy teraz tak. Na bitwę pójdźmy jeszcze tutaj szybciutko. Jakąś bitewkę walnijmy na Favor, tryb Cougar i sobie tak zróbmy na początek na pięć skrzynek na czterech graczy Underdog, coś takiego.
Chociaż przy tym, patrząc na to, jak mi dawało na odcinku, jak często, to nie wiem, czy ten underdog to jest dobra opcja. Myślę, że tu chyba raczej by weszła e, wszedł tryb normal. No ale, no właśnie, zobaczymy. No na razie jest jak jest, nie? <clears throat> Okej, mu też poleciało. No teraz tym dwóm, bocie Bandurze i bocie Pagu musi coś polecieć, bo leci dla bota Pago, ale dla mnie też, no. I normal by tutaj oddał. No szkoda, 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 bo było już sporo, sporo. To zróbmy jeszcze taką samą, tylko weźmy sobie na przykład, nie wiem, z dziesięć, dobra, z dziewięć skrzynek na trzech graczy i tym razem tryb normal. Taka bitewka, myślę, do zaakceptowania, nie? No. I tego Marble Fade'ika poproszę. O, tutaj po lewo. Dziękuję. Skeletonik, proszę bardzo. I już mi się to podoba, ale jeszcze, ale jeszcze potrzeba, bo tu jeszcze się wiele może zmienić, nie? Dlatego trzymaj, dopóki tak trzymasz, dopóki tak rzucasz teraz te kosy, to tak rzucaj. Ja się nie sprzeciwiam, no dropnął mu Marble Fade, no troszeczkę podgonił, ale my dalej mamy więcej. Także dobrze by <laughs> było, jakby on teraz nie dropnął drugiego, bo będziemy w dupie. Ostatnia skrzynka, no żeby tylko mu Marble Fade nie poleciał. Coś mu leci innego. Poleciał Marble Fade, ale inny i wygrywamy. Patrz jaka bitwa. Zobacz to. No i tak odcinek można na pewno <laughs> kończyć, nie? Potężne są te skrzynki, potężne. A to już nieważne która, bo ja tutaj, ja po prostu, e, czy to otwieram sobie tego charma na tym ulepszonym trybie, czy Favor, czy Overpassa, czy Traina, one kurwa dają. Powalone. To zróbmy sobie jeszcze tak, tak, na same pożegnanie, może jeszcze coś tutaj skapnie. Eee, no niestety już, już za dużo by się chciało, także przypominam oczywiście o kodzie promocyjnym Svert, bo ty masz bonusiki, mi pomagasz, za co dziękuję. E, I tyle. Słyszymy się oczywiście w następnym materiale. Siemano, cześć, czapa.